Cześć, to Kuba z Wypad z kraju do raju. Jedno co jest pewne, to ostatnio tylko zmiany, dlatego my też musimy zmienić nasze plany i z podróży do Zanzibaru wyszło to, że wysiądziemy w połowie drogi, a w połowie drogi to jest w Dubaju. Więc jak widzicie walizkę z tyłu, wszyscy sobie śpią spokojnie, bo jedziemy właśnie na lotnisko. Usiłujemy zregenerować siły oczywiście oprócz mnie. Dlaczego Dubaj? Dlatego, że tam w sumie jeszcze nie byliśmy i postanowiliśmy Wam pokazać, jak zrobić sobie stopover w Dubaju i jak wykupić w Emirates bilet z darmowym pobytem na miejscu. Powiemy Wam standardowo, jak się tam dostać, jak kupić kartę do telefonu, gdzie wymienić kasę, gdzie nie dać się oszukać, jak zorganizować sobie już pewnie na miejscu, o tym, z jakich aplikacji skorzystać do taksówek, jakich aplikacji do wynajmu samochodu, rowerów, jak planować sobie podróże. W końcu Dubaj jest duży, od jednego miejsca do drugiego, gdzie zanocować, tak żeby wszędzie było blisko. No i tak, żeby trochę kasy na tym wszystkim można było zaoszczędzić, a zobaczyć i skorzystać z najfajniejszych miejsc, najfajniejszych plaż w Dubaju. Oczywiście Burj Khalifa zamierzamy zobaczyć, popływać troszkę po fontannach. Zamierzamy do Dery na pewno iść, pomieszkamy troszkę na Palmie Jumeirah, czy na tej najnowszej palmie w Dubaju. I wybierzemy się do Ras Al Khaimah, zrobimy recenzję Rixosa, zrobimy recenzję Double Tree, na pewno też wybierzemy się na pustynię. Wszystkiego tego nie zrobimy w 48 godzin, natomiast przedstawimy Wam plan podróży na 48, czyli na stopover, a także taki trochę dłuższy, tak żebyście mieli pogląd, ile to wszystko kosztuje, jak to wszystko wygląda, jak sobie poradzić na miejscu, wszystko zorganizować na własną rękę i nie dać się naciągnąć na jakieś ogromnie drogie wycieczki na miejscu. Także trzymajcie za nas kciuki. Zmierzamy na lotnisko. Opowiem Wam też po drodze trochę, jak wygląda teraz pobyt na lotnisku na Okęciu. Według mnie wyludnionym, ale o tym się przekonamy. Także
Tam.
cześć. No i znowu jesteśmy na lotnisku. Zobaczcie, co tu się dzieje. Godzina 19, prawie pusto. Lotnisko Okęcie wykończył COVID. Jedyny odlot, jaki macie, to praktycznie jest Emirates nasz i Fly Dubai do Dubaju, a reszta wszystkich lotów to są tylko loty polskie i tak właśnie lotnisko Okęcie zostało wykończone przez naszą kochaną władzę. Zobaczcie, to czerwone, co tam widzicie w tle, to jest właśnie Emirates, Fly Dubai, NTR rano i nic poza tym.
Tak wygląda rozkład lotów, czyli dwie tablice na cały dzień jutrzejszy i praktycznie nic więcej nie ma. Kiedyś od godziny 6 do godziny 8:30 się zajmowały loty na czterech tablicach, więc łatwo sobie wyobrazić, do czego my tu zmierzamy. Także to nasz tylko punkt kontrolny. Za chwilę pakujemy się do samolotu i lecimy dalej do Dubaju. Także do zobaczenia w kolejnej relacji jutro, już z miejsca. Ciao.